Osiem, siedem, sześć, pięć, spokojnie, trzy, dwa, wystrzał! Adam, jakbyśmy falstarty odstrzeliwali, to byś ci nabojów nie wystarczyło, jest.
Kasia, Kasia! Asia, szybciej!
Bieg na przekór, chyba dziesiąta edycja, bo w jednym regulaminie było, że dziewiąta, ale zawsze daję ten bardziej zupdate'owany, to jest dziesiąta. Zawodowcy pocisnęli jak szaleni. Nawet spodnie sobie takie same ubrali, no. Spodnie mocy.
Brawo, kolejny!
A czyli tak jesteście wszyscy pierwsi, bez obaw. Każdy ma ten sam medal. Każdy ma taki sam dyplom. Każdy ma wszystko dokładnie takie same, nawet niektórzy takie spodnie mają takie same.
Brawo, brawo! Kolejni! Brawo! Brawo, brawo!
Czyli po zakończeniu biegów zostało nam ich jeszcze dziesięć. Eee, będziemy losować nagrody. Najpierw za półmaraton, potem za mini bieg
Brawo, brawo! Wow! Kolejni zawodnicy, brawo!
Czemu ty karteczek nie zbierasz?
Bo nie ma kartek! Nie mają kartek! Nie mają kartek! Brawo! Brawo!
Kolejni zawodnicy, kolejne zawodniczki pojawiają się u nas. Bieg na przekór dla każdego, bieg integracyjny. Ale ten peleton nam się tam rozciągnął. Niektórzy tańczą, inni śpiewają, inni biegną, a inni po prostu maszerują uśmiechnięci na maksa.
Brawo, brawo!
Brawo, brawo! Brawo!
Powiem wam, teraz się zrobiło ciepło.
Brawo, kolejni, kolejni, brawo! Brawo! Brawo, brawo, brawo!
Ten bieg wydaje się nie mieć końca.
Brawo, brawo!
Machamy, pozdrawiamy, biegniemy, cieszymy się, szczęśliwi, zadowoleni.
Brawo! Brawo, brawo!
No powolutku, powolutku, powolutku będziemy docierać do końca naszej rywalizacji. Szczęśliwi, zadowoleni. Wielkie brawa kolejnych uczestniczek, kolejnych uczestników. Część biegnie, część maszeruje. Ważne, że wszyscy się cieszą. I ostatnie zawodniczki jeszcze do nas maszerują.